W kolejnej odsłonie FIO Mazowsze Lokalnie czekają nas rewolucyjne zmiany. Wprowadzamy zupełnie nowy model nie tylko oceny wniosków, ale też przygotowywania wniosków. Będziemy czerpali z najlepszych doświadczeń z wyciągniętych z biznesu, ale wciąż bardzo mocno, a może jeszcze mocniej będziemy stawiali na dobro wspólne, społeczność lokalną i to, co w projektach w FIO Mazowsze Lokalnie jest najważniejsze, czyli na świetne pomysły realizowane przez świetnych ludzi. Już na wiosnę ogłosimy zupełnie nowy konkurs na zupełnie nowych zasadach, zarówno dla organizacji pozarządowych starających się o środki na swój rozwój, jak i na inicjatywy lokalne, które będą mogły być realizowane zarówno przez organizacje pozarządowe, młode organizacje pozarządowe, jak również przez grupy nieformalne.
Pomysł na to, żeby organizacje pozarządowe nie były oceniane tylko na podstawie tego, co napiszą we wniosku, jest fantastyczny i fenomenalny. Znaczy dobrze, żeby organizacje pozarządowe, które nie mają umiejętności pisania i nie potrafią pisać profesjonalnie wniosków, miały też możliwość tego, by zaprezentować, co robią, by pokazać swoją działalność i ten pomysł roadshow rewelacyjny.
Bardzo mi się podobają y, propozycje zmian y, w programie na, na ten rok. Po pierwsze, podział alokacji na wsparcie organizacji pozarządowych i podział na inicjatywy lokalne, bo rzeczywiście trudno było porównać te tak dwa różne y, typy projektów. Ponadto to, że jakby ocena w którymś momencie będzie na poziomie subregionu, czyli tak naprawdę, ja mówię o tym drugim etapie, gdzie operatorzy wspólnie no, z lokalnymi liderami będą mieli możliwość wysłuchania propozycji projektodawców i oceny tych projektów no, tak bardziej już powiązanych w danym subregionie, więc uważam, że to przyniesie także bardzo duże pozytywne efekty. Poza tym jest jedna jeszcze, dla, zwłaszcza dla organizacji pozarządowych, taka wartość dodana tego pomysłu. Każda forma promocji organizacji pozarządowych, inicjatyw oddolnych jest jak najbardziej pożądana, więc zrobienie w subregionie, niezależnie czy to będzie Płock, czy to będzie Mława, bo no, czy to będzie Radom, takiego spotkania, gdzie spotkają się samorządowcy, przedstawiciele organizacji pozarządowych. Mam nadzieję, że tak jak w Płocku uda nam się także zaprosić przedstawicieli biznesu, mediów. Będzie to kolejny, kolejna okazja do zaprezentowania działalności no, społeczników. Jakby ich nie rozumieć, ale są to ludzie, którzy chcą coś zrobić dla innych, dla tego, dla tej idei dobra wspólnego.
Zmiany przedstawione na komitecie sterującym w dniu dzisiejszym oceniam bardzo pozytywnie, są rewolucyjne, ale my, ludzie organizacji, lubimy rewolucję od czasu do czasu. Rewolucja idzie w tym kierunku, że będzie więcej spontaniczności, mam nadzieję, mniej formalności, a więcej zaangażowania społecznego, wyzwalanie kreatywności, energii społecznej. Krok w dobrym kierunku.